No i taki najsławniejszy u nas w Polsce, czyli beta-glukan, czyli beta-glukan wchodzący w skład słodu jęczmiennego. To jest tak, zawarte oczywiście w Femaltikerze, on będzie nam wpływał na podniesienie poziomu prolaktyny. No i teraz zobaczcie, warto myślę spróbować zawsze i zobaczyć, jak to na mnie działa. Natomiast jeśli wiemy i pamiętamy ten wykres, jak prolaktyna się zachowuje w czasie stabilizacji laktacji, to pamiętacie, że ona wyskakuje wysoko, pikuje troszeczkę w dół i się wypłaszcza. Więc na tym etapie już wypłaszczonego poziomu bazowego prolaktyny możemy ją próbować ruszyć, możemy ją troszeczkę próbować podrzucić. Oczywiście nie obędzie się bez dużej też pracy z efektywnym opróżnianiem piersi, częstszym przystawianiem i tak dalej, lub też właśnie efektywną pracą z laktatorem. Więc możemy ten jęczmień, żeby się wydobył beta-glukan, musi być słodowany.
Próbować.
I wtedy dopiero będzie zawarty, będzie jego zawartość, więc piwo, koniecznie bezalkoholowe, ma zawartość beta-glukanu, nie wiemy tylko jaką, nie wiemy jaka tam jest zawartość tego beta-glukanu. No Femaltiker oczywiście.
Laktacyjne.
I na przykład można sobie w ogóle kupić trochę takiego jęczmienia za bardzo małe pieniądze na Allegro, uprażyć sobie taki jęczmień z miodem i zalać go i zrobić sobie taką herbatę z prażonego jęczmienia. Jeśli ktoś nie chce jeść dużej ilości na przykład słodu jęczmiennego, to można dodać do tego słód jęczmienny. Dlaczego nie? W każdym razie robimy sobie w ten sposób taką herbatę, która na przykład jest chętnie wypijana w Japonii, w Korei i nazywa się tam mugicha albo boricha, nie wiem jak to się wymawia. W każdym razie fajnie jest sięgnąć do innych kultur i zobaczyć, co oni tam fajnego sobie wymyślają. Okej.
Pracować.
Dobra. Zobaczcie, co to znaczy dobrze dobrany lejek. Dobrze dobrany lejek trzyma otoczkę, zatrzymuje otoczkę. Zobaczcie tutaj, brodawka wciągnięta w tunel lejka, ale nie tylko brodawka, bo też otoczka. Ten kawałek ciała to jest otoczka wciągnięta w tunel lejka. Podsyłałyście mi wczoraj filmiki z pracy z laktatorem i na większości filmików widziałam właśnie taki obraz. Otoczka, która również wkierowuje się w tunel lejka. Nie jest to koniecznie najlepszy obraz, jaki byśmy chciały mieć. Zobaczcie, tutaj jest lejek laktatora 24, ale zredukowany do wielkości 22,5. Tak, kiedy mamy zdrowe piersi, piersi przed laktacją, W trakcie laktacji z reguły nie dotykamy ich wtedy, kiedy nie mamy zupełnie takiego bezwzględnego powodu. Natomiast masaż piersi jako technika jest przez doradców laktacyjnych coraz bardziej ceniony, coraz bardziej wracamy do idei masowania piersi. Jest taka IBCLC, konsultantka laktacyjna Maja Bolman, która jest szczególną promotorką takiego masażu piersi. Dzisiaj troszeczkę będziemy się zapoznawały z jej teorią oraz praktyką takiego podejścia. Zwraca Maja Bolman uwagę na to, że gruczoł piersiowy to jest sieć skomplikowanych naczyń i połączeń, ale gruczoł piersiowy nie ma mięśnia, który pomagałby tej strukturze się jakoś poruszać. Kiedyś, kiedy nie nosiłyśmy staników, kiedy kobiety nie nosiły staników, dużo się ruszały, pracowały w polu, nachylały się, piersi się poruszały, gdzieś tam jakiś ruch w tej strukturze, w tym gruczole się odbywał. Dzisiaj piersi są zazwyczaj zapięte, zamknięte w biustonosz i mają mało swobody. W wyniku masażu następuje poprawa krążenia krwi i limfy, co może oznaczać, że ułatwimy w tym momencie chociażby z krwią dopływ hormonów do receptorów hormonalnych. I to już będzie dużo. Poruszymy strukturę, tak jak są masaże twarzy odmładzające, masujemy mięśnie, kiedy nas bolą. Masaż, dotyk bardzo często jest używany przez ludzi jako swego rodzaju pomoc, którą mają pod ręką. I wydaje się wręcz naturalne w takim ujęciu, że będziemy też chciały użyć takiego masażu w stronę, w kierunku naszych piersi.